Dzień dobry, witam Was ponownie. Nadszedł czas na kolejny filmik. Pomyślałem sobie, że chciałbym się z Wami podzielić dzisiaj pewną techniką dotyczącą budowania poczucia własnej wartości. Poczucie własnej wartości jest takim uniwersalnym tematem w zasadzie i ciągle aktualnym. No i wspólnym dla nas wszystkich. Od poczucia własnej wartości, jakie mamy, zależy bardzo wiele w naszym życiu. To, co w życiu osiągamy, jakie decyzje w życiu podejmujemy, jak się ze sobą czujemy, jak się czujemy z innymi ludźmi. Pomyślałem sobie, że podzielę się z Wami taką techniką, która jakoś dokłada się, czy obrazuje też siebie. Ja nazywam tą technikę audytem osobowym. Polega na tym, żebyście sobie tak wzięli kartkę, podzielili na pół i na pół, powstaną Wam 4 pola i żebyście w pierwszym polu wpisali swoje umiejętności, w drugim swoje sukcesy, osiągnięcia, w trzecim swoje wady i w czwartym swoje zalety. I spróbujcie wypełnić te pola, biorąc pod uwagę w zasadzie całe swoje życie, nie tylko teraz, nie tylko dziś. Natomiast sięgnijcie pamięcią wstecz i pomyślcie, co moglibyście tam wpisać. Na przykład w osiągnięciach moglibyście wpisać coś, co osiągnęliście w wieku przedszkolnym, szkolnym. Jak najbardziej wszystko się liczy. Ja bym się chciał z Wami podzielić takimi moimi osiągnięciami właśnie z przedszkola, które zamieściłem, kiedy ja sam sobie robiłem to ćwiczenie. I zamieściłem tam między innymi skok do wody na, nie wiem ile tam było, 2 metry. No, w każdym razie był to duży basen, można było skoczyć ze słupka do wody pod okiem ratownika, który trzymał taki ratowniczy kij i wyciągał z wody. Nie trzeba było umieć pływać. Ja się pamiętam, bardzo stresowałem wtedy. Mogłem mieć 6-7 lat. No i pokonałem ten strach, skoczyłem. No i pamiętam, że dostawaliśmy nawet dyplomy, te osoby, które skoczyły, za odwagę. To było bardzo, no, takie budujące <laughs> moją jakąś pewność, czy jakąś taką, taki dobry obraz siebie.
I innym doświadczeniem, który pamiętam, to akurat z przedszkola, były zawody latawcowe i rodzice zrobili mi taki piękny latawiec, taką dużą biedronkę, miałem tam jakiś swój udział, pamiętam, pokolorowałem tą biedronkę. Być może tam jeszcze coś przyklejałem, nie wiem, nie pamiętam już dokładnie, ale no ale cóż, na tych zawodach latawcowych, kiedy już się odbywały, czy to nie były zawody latawcowe, to był Dzień Latawca, przepraszam, Dzień Latawca. No to moi rówieśnicy mieli takie piękne latawce, które pięknie latały, utrzymywały się w powietrzu, podczas kiedy moja biedronka w ogóle nie chciała latać i ciągle spadała na ziemię. I było mi z tego powodu bardzo przykro, ale były przyznawane nagrody w różnych kategoriach i między innymi najładniejszy latawiec i ja właśnie otrzymałem taki dyplom i pamiętam też, byłem taki dumny, pomimo tego, że moja biedronka w ogóle nie latała, no to dyplom za najładniejszy latawiec jednak otrzymałem. Kiedy będziecie zamieszczać tam jakieś swoje doświadczenia, to pamiętajcie, że to nie musi być nic spektakularnego. Spróbujcie znaleźć to, co Wam się przypomni. Zapisujcie wszystko. Teraz, kiedy do Was mówię, przypominam sobie też jakieś moje osiągnięcia z tamtego czasu, zdanie karty rowerowej, zdanie karty motorowerowej i czy nauczenie się w końcu pływać. To można uznać i w jakichś sukcesach, chociaż nigdy żadnych zawodów nie wygrałem w pływaniu, ale wygrałem na przykład w wędkarstwie, więc wpisałbym pływanie jakimś tam stylem w umiejętnościach, natomiast w sukcesach zawody wędkarskie w juniorach zdobyłem tytuł mistrza, to pamiętam, puchar mam do dziś. No i to jest taka pamiątka na całe życie. Jeśli chodzi o późniejsze jakieś moje osiągnięcia, sobie nawet tutaj spisałem, żeby nie myśleć zbyt długo. Gdzieś tam zdarzył mi się skok na bungee. Zrobiłem jakieś licencje, między innymi licencję płetwonurka, pilota paralotni, uprawnienia instruktorskie w dwóch kategoriach, czy w dwóch dziedzinach. No, ukończyłem różne szkoły, zdobyłem różne dyplomy, certyfikaty, jeśli chodzi o moją pracę zawodową. Wybudowałem też własny dom, właśnie w którym się znajduję. Ale ktoś pomyśli, no mówi, że tam nie musi być nic spektakularnego. No nie musi być nic spektakularnego. Komuś te moje sukcesy wydają się duże, komuś innemu mogą się wydać małe. Nie jest to istotne, są moje i to jest najważniejsze.
I chcę Wam powiedzieć, że nawet gdyby Wam się coś wydało takiego spektakularnego u kogoś, z kim może będziecie się dzielić tym ćwiczeniem, to pamiętajcie, że żeby osiągać coś spektakularnego, to warto osiągać też najpierw małe, małe rzeczy, bo to one kształtują w nas różne nawyki, różne podejście, wizerunek nas samych, obraz nas samych. To jeśli chodzi o te osiągnięcia, umiejętności. Jeśli chodzi o wady, no to każdy z nas je ma. Nie znam człowieka, który nie ma wad. Wpiszcie jakieś swoje wady. No i pomyślcie, nad którymi moglibyście pracować. Nie musicie pracować nad wszystkimi naraz. Wybierzcie sobie jakąś jedną czy dwie wady i spróbujcie nad tym pracować. Być może jest to na przykład, nie wiem, niepunktualność, tak? No i wtedy pracując nad tą wadą, może planując sobie jakoś dzień, wypracowując jakąś terminowość, będziecie pracować nad tą wadą, a praca nad wadami to też podbudowuje nasze poczucie własnej wartości i nasz obraz nas samych. Jeśli chodzi o zalety, no to też nie znam człowieka, który nie ma zalet. Może ktoś ukończył szkołę, ale ktoś powie, no dobra, ukończył, bo nieźle kombinował. No to takie kombinatorstwo, spryt też jak najbardziej można zaliczyć do zalet. Więc osiągnięciem będzie ukończenie szkoły, a jeśli chodzi o zalety, będzie spryt na przykład. I to jest jak najbardziej, też się liczy, <laughs> jakkolwiek nie brzmi. Polecam Wam zrobić bardzo to ćwiczenie i polecam Wam, żebyście nie zrobili tego od strzału, to znaczy, żeby to nie było jedno podejście. To jest takie ćwiczenie, do którego warto podejść wiele razy i kiedy już skończą Wam się pomysły, to polecam Wam, żebyście zapytali kogoś, może kogoś z rodziny, może jakiegoś przyjaciela. Myślę sobie, że jest duża szansa, że jeszcze ktoś uzupełni, komuś się coś tam przypomni, z kimś coś przeżyliście, jeszcze uzupełni te wasze listy. Być może się okaże, że nie doceniacie siebie, może znajdzie się na tych kartkach coś, na co w ogóle nie zwracaliście uwagę, a co świadczy o czymś dla Was czy o Was i może być taką iskierką do działania po prostu. A jeżeli stwierdzicie, że warto by było tam wpisać coś, co może chcieliście kiedyś zrobić, czegoś się podjąć, ale z jakichś względów się z tego wycofaliście, to może to jest taki dobry moment, żeby się zastanowić i pchnąć w takim kierunku, no, żeby było tam co jeszcze wpisać. Trzymajcie się, mam nadzieję, że będzie to jakiś motywator dla Was.
No i cóż, wszystkiego dobrego. Miłego ćwiczenia.